To jest dzisiaj chyba czwarty Energo. Wszystko po to, żeby nagrać tą gierkę. Odpalam go. Tak, przez to, że tak dobry, to jakoś mu wybaczę. Gdzie mam skoczyć? Serio. Gdzie mam skoczyć? Tam na prawo? Okej, The Tower. Raz się trzęsie, raz są kikuty. Okej. Przynajmniej wiemy, że jak już to przejść, więc to nie jest aż tak problematyczne. Zaskoczyć na dół, utrzymać się do boku, zaskoczyć tu. Trzeba tam podskoczyć jednak. Nie wiedziałem, że tam trzeba podskoczyć. Myślałem, że wystarczy, że się, że się zaprę w drugą stronę. Więc jeszcze powiem. trzeciego maja, w momencie, kiedy ta gra ma wyjść publicznie, czekam na speedrunnerów. To może być ciekawe. Wow. Czemu może być ciekawe przy speedrunnerach? Bo oni tak nie chrzanią, jak ja. Więc oni pewnie jakoś będą mieli jakieś sposoby swoje. Teraz na kikut, czy na tamtą teksturkę? Na na kikut. Teraz gdzieś tu. Okej, przynajmniej jestem tutaj. To jeszcze nie jest aż tak tragicznie, bo tutaj wiemy. <laughs> Już to w sumie raz powiedziałem, że wiemy, a schrzaniłem, więc... Tak. Tak. Jest na full. Okej. Czyli wiemy, wiemy już jak to robić, tylko tutaj ten skok czy będzie... Okej. Powiedzmy, że się utrzymuje chociaż, więc jest już jakiś progres, okej? Że chociaż siedzę na tym lodzie jako checkpoint. Oj, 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 to był zły skok. Chociaż, okej, odwróciłem na to. Okej. Teraz gdzie? A, za bardzo. Do prawej na maksa. Okej. Prawo, lewo, nie wiem w sumie, która jest lepszą opcją. To się dzieje, jeżeli skoczę jakieś parę do, trudnych skoków i sobie tego nie zapiszę. W tym momencie mi się przypomina moment, kiedy dochodziłem do kuchni i dlatego, że widziałem tam ciepło, uważałem, że to może być koniec gry.
Boże, jak ja bym był wtedy szczęśliwy. Jak ja byłbym wtedy szczęśliwy, że kuchnia, czy to cokolwiek było, to byłby koniec gry. A wie, co mnie najbardziej motywuje jeszcze? Oprócz tego, że mam ten save i powiedzmy, e, przez to nie porzuciłem gry, motywuje mnie fakt tego, że ja zawsze takie trudne gry porzucam. Więc przepraszam, tak dalej. I teraz tego nie chcę zrobić. Nie chcę was znowu przepraszać, że nie potrafię przejść jakiejś gry komputerowej. Żyję! Znaczy, dobra, nie żyję, to jest akurat wyolbrzymie. Z tego, że nagrywam gry. Więc muszę pokazać, że coś potrafię. Na przykład spaść znowu z tej pieprzonej wieży. A już było tak dobrze. Znowu! <laughs> Mamo! Jak teraz wejdę na ten e, punkt, taki pojedynczy na środku, którego nie potrafię przejść, zapisuję gierkę. Obiecuję po prostu. Bo już, powiedzmy, mam dość cały czas spadać w tym samym, ale tylko jak wejdę na ten punkt, miejscu. Zapisuję. Nie ma opcji, żebym jeszcze raz tego spróbował. Nie, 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 nie. Jacek, przestań! Zostaw łapkę w górę i tyle, a nie, że, że, że tutaj zapis robię, okej? Tak to może przejdziemy to kiedyś. Teraz uspokoicie troszeczkę, bo już czuję, że Energol troszeczkę może mnie kopać. Teraz jakoś kopnę! Najlepiej w kostkę! Co jest z tym miejscem? Czemu ja go nie potrafię przeskoczyć? Tak, jeszcze se zaskocz. Okej, spróbujmy to odbić z tego miejsca. A, może tym razem. Zaczynam wierzyć, że ja tam mogłem mam nie skoczyć. Zaczynam w to wierzyć. Że jednak próbuję zrobić coś, co jest niewykonalne. Kliknąłem robienie, przycisk od robienia screenów. I przez to spadłem. Serio, próbujmy robić teraz inny skok. Przynajmniej nie spadłem na sam dół, więc może jest bezpieczniejszy. Jakiś jest plus, prawda? Okej. Dla mnie to jest plus, że nie muszę resetować gierki za każdym e, spadnięciem, ale... Nie, nie wierzę, że to nie jest ten skok. Nie wierzę, gdzie, gdzie ja mam pójść? Gdzie? Powiem tak, pierwszy raz w życiu odczuwam e, przesyt energolem. Odwala mi powoli. Powoli mi odwala. Teraz, czy chcę to zapisać? Czy na pewno muszę tutaj być? Też wydaje mi się, że tak. I to jest przeskok tego typu. Tak, to jest przeskok tego typu. Czyli na pewno tam muszę iść, to jest pewne.
To jest pewne, że tam muszę się pojawić. Okej. Tym razem sobie specjalnie podniosłem palca, który wtedy zahaczał o ten przycisk od screenów. Holy shit. Holy shit. Holy, holy, holy moly, holy. No teraz wszystko fajnie. Okej, wiem, że już mam tam wskoczyć. Ale nawet jak tam przeskoczę, to gdzie potem? Ja tam nic nie widzę. To jest kolejny problem. Tam nic nie ma, czyli musi być skok w prawo na maksa. Albo skok właśnie na ten tutaj punkt. I z niego gdzieś skoczyć. Cyk. Cyk. I co teraz? Mogę być na krawędzi. Czyli tak, trzeba przeskoczyć tu. Powiem tak. Opa. Zapisujemy to, co? Bo tam jak widzę, jak skoczę tam, to jest cała, cała, cały wypad z wieży. To jest konieczne. Zrobię sobie parę chwil na oddech, żeby się tak mniej zbombić, ponieważ już czułem, jak, że właśnie coś, jakby energetyki na mnie zaczynają mocniej działać. I doszedłem do wniosku, że pomimo tego, iż ta gra mnie naprawdę, naprawdę niszczy wewnętrznie, właśnie na przykład przez coś takiego, to uwielbiam każdą sekundę, którą spędziłem w tej grze jak na razie. I serio polecam tą gierkę, jeżeli ktoś chce ją przejść sobie samemu. Będzie tragicznie, ale polecam. Uff. Ten jeden skok tutaj mi zabija teraz. A wiem, że go mogę zrobić, bo go raz zrobiłem i po prostu zbiegłem z niego jak głupi. Więc no. A to znowu moment, w którym przeskoczysz albo naskoczysz. Idealnie. To spadanie w tym miejscu jest przepiękne. Wszystko ci leci w dół. Wszystko! A ja się nie dziwię, że jestem na przykład, jestem, jeżeli, jeżeli jestem na przykład w pięćdziesięciu procentach gry. Bo w momencie, kiedy wchodziłem do kościoła, było, że dotarłeś tutaj i tutaj, czyli jakby takie oznaczenie połowy gry. Coś w tym stylu, taki achievement. Jeszcze jest rzecz, którą się boję, że na przykład w momencie, kiedy będę przerzucał save'a, przerzucę tego, którego nie powinienem przerzucać. Okej. Czyli po co jest w takim razie ten... Zaraz. Aha. No. No to teraz musi być skok w lewo, nie ma innej opcji.
Zaraz, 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 zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Ladies and gentlemen. Słuchajcie tej muzyczki. Jestem szczęśliwa. Jestem tu. Ludzi tłum. Hot babe, hot, hot babe. Mm, right. Nie skacz, bo się spadniesz. O, dostałem buziaka. Czy... Jump King, dostałem koronę. O, baby. Gdzie ją zabierasz? Czy ty właśnie zeskoczyłeś z nią i użyłeś się jako parasolkę? <laughs> Ajaja! Let's go! Mamy to! Felix Wolstorm to jest ten osobnik, który się ze mną komunikował. Zrobię mu screena, że przeszedłem grę. <laughs> Będzie widać, żebym się zrobił. <laughs> Let's go! Nie obchodzi mnie, że z save'ami robiłem. Let's go! Udało mi się przed premierą gry to skończyć. Znaczy nie, nie wiem, czy dostaniecie tą gierkę przed premierą, ale let's go. Ale szwedzkie <laughs> nazwiska. Holy shit, no to taka panienka. To może... O Jezu, nie, nie. Zmieniłem scenę. Tego screena mu wyślę. I to w kiksach jestem. Prawdziwy król. A zastanawiam się, czy mam to klikać, czy mam czekać. Okej. Completed. Drugie podejście, <laughs> sesja osiemdziesiąta dziewiąta. sześć tysięcy dziewięćset jeden skoków, osiem tysięcy, tfu, osiemset osiemdziesiąt jeden spadków. Czas jest, znaczy statystyki zostawiłem takie, jakie były. Nie, statystyki się nie resetowały w momencie, kiedy usta ustawiam nowego save'a, żeby nie było. One leciały cały czas, czyli zajęło mi to cztery i pół godziny. Zajęło mi to prawie siedem tysięcy skoków, prawie dziewięćset upadków. I jeżeli dobrze ogarniam, to może być około e, powiedzmy dwu, ponad stu prób. Resetów i tak dalej. Czyli mniej więcej tyle razy użyłem save'a oprócz tych początków. E, czyli no można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt razy zrobiłem save'a. Niech będzie. Niech dziewięćdziesiąt razy odpisywałem, ale let's go, mamy to zrobione. Możemy przejść dalej? Nie, po prostu jest menu już. Może tutaj będzie jakiś teraz menu lepsze. <laughs> Mamy Jump Kinga na ziemi. On, on nie był tam chyba na początku, prawda? Jego nie pokazywało, że on sobie tam leżał. Ekstra, co mam jakiś raz? Nie, to są tylko moje statystyki, attribute do tego, jak jest font. Co mogę powiedzieć? To był Jump King, to był cwaniak w Jump Kingu, to był cwaniak, który trochę sfailował przez ten zapis, ale przeszliśmy gierkę. Nawet nie wiecie, jak jestem szczęśliwy. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie save'y, bo to było używane save'y jako skracanie tego, żebyście nie patrzyli, jak znowu przechodzę sam etap. I widzimy się w kolejnej serii, która jest już przez was wy wybłagiwana. Miałem ją czekać właśnie do końca w sumie Zombotrona, ale ktoś inny ją pierwszy nagrał. I to będę mówił pewnie wtedy w pierwszym odcinku, o ile gra mi się jak nie okaże, że jest beznadziejna. W każdym razie to ma tyle, ja się żegnam, siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.